Cześć, witajcie w Stowarzyszeniu WIOSNA. To tutaj organizujemy Szlachetną Paczkę i Akademię Przyszłości. Co roku przy obu tych programach społecznych pracuje blisko 140 osób. Pewnie zastanawiacie się, gdzie oni się wszyscy tutaj mieszczą. Nie mieszczą się. Działają z nami w całej Polsce. Ogólnopolska też jest skala czynionego dobra. To wymaga skomplikowanej obsługi kadrowej, finansowej i księgowej, a kluczem do sukcesu jest automatyzacja. Stąd enova365. enova365 to dostęp do informacji z każdego miejsca, monitorowanie kosztów i przychodów, dostęp do wszystkich danych, a więc łatwe analizy i raportowanie.
Coś jeszcze?
Bieżące aktualizacje przy zmianach w przepisach.
Coś jeszcze?
Pulpit pracownika, w którym może on sprawdzić swoje wypłaty, limity urlopowe, status wniosków lub zgłosić pracę zdalną.
Coś jeszcze?
Pulpit kierownika. Na przykład do akceptowania wniosków urlopowych czy obsługi wniosków związanych z pracą zdalną.
Coś jeszcze?
Tak, więcej czasu na czynienie dobra.
Z enova365 Stowarzyszenie WIOSNA może dużo i trochę więcej.
I jeszcze coś. Firma Soneta udziela nam wszelkich potrzebnych licencji bezpłatnie. Dziękujemy.